Pozwólcie, że przejdę do bardziej, do nowszych badań. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Młodych dorosłych zbadano pod kątem zdolności poznawczej i skorelowano to z, z edukacją na wczesnym etapie życia. Pokazano, że faktem jest, że poziom twojego funkcjonowania po dwudziestu latach prze-, może przewidzieć twoją demencję po wieku osiemdziesiąt lat. I to właściwie daje więcej niż jeden procent większej szansy na demencję. Jeżeli do dwudziestego roku życia zdobędziesz wysokie wykształcenie, to ryzyko tej demencji spada znacznie, ponieważ na im wyższy poziom się wzniesiesz, tym dłużej zajmie ci zejście w dół, jeżeli chodzi o funkcjonowanie mózgu. pięć tysięcy e, uczestników kolejnego badania. Zbadano tutaj I Q w wieku dwudziestu lat i potem po czterdziestu dwóch latach, gdy byli sześćdziesięciodwulatkami i jeszcze gdy byli siedemdziesięciolatkami i prawie osiemdziesięciolatkami. Sprawdzono, kto ma największą demencję. I wychodzi na to, że ci, te, że ci, którzy w wieku dwudziestu lat mieli najwyższe I Q, mieli najniższą, najrzadziej mieli demencję. I o jeden procent lepiej wypadli niż ty, którzy, e, mieli niskie I Q w wieku dwudziestu lat. Więc ta edukacja na wczesnym etapie życia ma duży wpływ na to, jakie masz ryzyko demencji. Jeżeli, powiedzmy, zajdziesz wysoko do tego wieku, to twoje ryzyko demencji spada, bo tak naprawdę im, im we-, wyżej wejdziesz, tym dłużej zajmie ci zejście. Tak samo jest sytuacja z demencją. I jeszcze raz w tym badaniu znowu kilka ludzi dowiodło temu i zdolność poznawcza, która była przed trzydziestym roku życia wysoka, spada znacznie później. Im wyżej jest się na tym poziomie życia, twój, twój rozwój edukacyjny w wieku dwudziestu lat daje ci dużą przewagę później w życiu w wieku podeszłym. I ta krzywa spada w dół. Jeżeli, jeżeli masz nisko, to już w wieku pięćdziesięciu lat możesz dostać demencji, jeżeli wcześniej nie umrzesz. Ale jeżeli nie jesteś dobrze wychowany pod wzglę-, pod kątem edukacji, to to bardzo tobie utrudni życie w podeszłym wieku.